Dziesiątki fotografii rozłożonych na stołach, wśród których znalazły się przeróżne tematycznie prace. Fotografie na stołach, a nie jak często się zdarza na podłodze, na co baczną uwagę zwrócił Janusz Moniatowicz.
Chcę pochwalić organizatorów, że naprawdę reprezentują wysoki poziom. Autorów. Nie, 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 poczekajcie, co chcę powiedzieć. Że zdjęcia nie leżą na podłodze.
To są zdjęcia nadesłane, przyniesione przez autorów tych fotografii na pierwszy przegląd fotografii środowiska bolesławieckiego.
27 bolesławieckich fotografów poddało pod ocenę swoich kolegów 108 prac.
Konkurs ten jest kontynuacją wcześniej rozpoczętych konkursów miesiąca, konkursów kwartału, a inicjatorem całej akcji jest komisarz tej imprezy Jerzy Paluszczyszyn. To jakby dzięki jego determinacji i staraniom konkurs ten powrócił do Bolesławca i myślę, że całe środowisko fotograficzne ma w końcu okazję po pierwsze zaprezentować swoje prace, ale po drugie, co jest moim zdaniem najważniejsze, wysłuchać opinii fachowców, opinii jurorów.
A ciekawostką było tu to, że jurorzy obradowali i swoje oceny ferowali otwarcie przy autorach tych prac.
Tu miałem wielki dylemat, którą wybrać. Wybrałem tę zimną. Wydaje mi się bardziej kompozycyjnie dojrzała, bardziej przemyślana, aniżeli ta czerwona, choć obie są bardzo dobre, obie są znakomite. Podobne problemy, podobnie kartki mi zabrakło dla tej pracy, która jest bardzo dobrym widzeniem, jest dowodem bardzo dobrego widzenia przestrzeni przez autora. No ale kartek było tylko tyle, ile było, no i nic tu zrobić lepszego nie jestem w stanie.
Ogólne uwagi do wszystkich autorów przekazał bolesławianin z umiłowania Janusz Moniatowicz.
I nie chcę tu w jakiś sposób oceniać i zniechęcać fotografujących, ale mam taką radę na przyszłość, że zamiast dać 3 czy 5, dajcie jedną, dwie, ale sami już dokonajcie takiej wstępnej selekcji, bo lepiej i jest dla jury, kiedy ma jedną dobrą fotografię i to jest taki już chwytak, że ta uwaga jest no, zahaczona, przepraszam, że tak nieładnie mówię, niż kiedy jest ileś tam fotografii, ale całość tworzy taki miałki zestaw.
I tak w przyjaznej i otwartej atmosferze jurorzy powoli doszli do sedna konkursu i wyłonienia zwycięzców.
Nie miałbym nic przeciwko Żeby tu przyznać dzisiejszą nagrodę pierwszą.
No my też nie, bo wszyscy położyli.
No to tak już. Aha.
To możemy powiedzieć, Kto jest autorem.
Kto jest autorem? Aha. No, ja sobie to zobaczę. Agnieszka Karczmarz.
Brawo.
No normalnie gwiazda na Dziękuję. Drugie miejsce.
Nie miałbym nic przeciwko temu, żeby dać.
Autor?
Jeszcze Janusz się
Autor Jarosław Cembrowicz, obecny. Dyplomik i koperta z wkładką.
Brawo.
Wszemi wobec ogłaszam, że trzecie miejsce zdobyła Katarzyna Matoryn.
Brawo!
Słuchajcie, ja chcę Wam bardzo podziękować, bo no to dla mnie taki bardzo ważny moment jest naprawdę, bardzo ważny, bo zauważyliście dwie moje prace i one się tutaj właśnie na tym stole...
To było więcej.
Pani Cały ten zestaw pani był bardzo dobry.
No było więcej, ale Także no ogromnie się cieszę.
Był dylemat dla nas, które z nich wybrać, czy tę, czy tę, jako najciekawsze.
Było to zatem wskrzeszeniem niegdysiejszych konkursów fotograficznych środowiska fotograficznego. I tak będzie co kwartał. Podsumowanie drugiego kwartału nastąpi 7 czerwca.